Cześć, tu znowu Rekin i witam was w kolejnym odcinku in-, e, informacyjnym. Tfu. E, Pyknijmy w Polanie dwa. I tak, będziemy sobie dalej grać, ale muszę wam coś powiedzieć, ponieważ jednak niby jest jeszcze luz i tak dalej, ale ja już luzu nie mam, niestety. U mnie w szkole jest już naprawdę harówa, szczególnie z Anglika. No cóż, na piątek muszę się nauczyć pięciuset słówek. Tak, pięciuset, nie przesłyszeliście się. Tak więc, ym, no cóż, muszę się jednak pouczyć, bo mimo wszystko, bez, bez jaj.
A już miałem iść do gospody. Chciałbyś, abym coś dla ciebie zrobił?
Tak więc po prostu nie wiem, czy będę miał czas na razie. No ale wiecie, zobaczymy
Raz, dwa, do roboty.
i wtedy się zobaczy. No, zobaczymy i wtedy się zobaczy. No kurna.
Siekiera mnie świerzbi, ciebie nie?
Masz, panie, nowego poddanego.
Chodź, o, dobra.
Zlecone prace zakończone.
Nie będę wam się teraz tu użalał. W końcu nie o to w tym chodzi teraz. No i co wy robicie?
O, do usług.
Bez mitrężenia.
Aha, że niby teraz w ogóle nie da się przejść. Sprytne, sprytne. No dobra, to to usuniemy. Zresztą no... Dobra. Pyk. Dobra, przejdą. Przejdą. No i dobra.
Siekiera w dłoń i do roboty.
Hmm, ja się zastanawiam, z której strony ich wziąć. Ale mam pomysł. I to całkiem dobry. Mleka akurat chyba nie będzie mi brakować. Zrobię masę kapłanów w ogóle. Muszę sobie pokupować już zawczasu.
Masz, panie, nowego
Tak, zamiana w wilka. To znaczy nie zamiana, tylko przyzwanie.
poddanego.
A dlaczego takie coś chcę zrobić, tego dowiecie się za chwilę.
Fajrant, buda stoi.
O, jak fajnie.
Masz, panie, nowego poddanego.
Będę im spamował wilkami i deszczem ognia.
Palisada jak ta lala.
Ci, co się nie domyślili, no to dla tych, co się nie domyślili.
Zlecone prace zakończone, panie.
No i tak. To myślę, że jest naprawdę dobry plan.
Masz, panie, nowego poddanego.
A dlaczego? Bo grałem sobie na multiku razem z moimi kolegami. I co? I po prostu <laughs> koleś, moi, mojemu koledze tak zaspamowałem tymi wilkami.
Masz, panie, nowego poddanego.
O, wilczek, a propos wilków. E, że po prostu no pozabijało mu normalnie wszystkich i wszystko. Krowy mu powyżynało. Tak więc nie miał za bardzo jak i co robić. I się strasznie wkurzał zresztą, więc jak poślę im tam z
Masz, panie, nowego poddanego.
kilka razy taką serię po jedenaście wilków, kilka, no, to naprawdę może nieźle im to dać w kość. Przetrzebi im e, te e, szeregi z
Zlecone prace zakończone.
jednostek takich jak na przykład drwale, krowy, nie będą mieli za dużo mleka i wtedy jak im tam wpadnę i zniszczę większość e, tych ważniejszych postaci, czyli magów i tak dalej, to za szybko się nie odrodzą, bo nie mają tyle mleka. Oczywiście to jest też wyższy poziom trudności, tak więc S I jest trochę lepsze niż zazwyczaj. Czyli nie będą na chama próbowali robić jak najwięcej wojów, tylko zaczną od krów pewnie.
Się mury pną do góry, tararara.
Bo zwykle to tak było, że S I po prostu szła na chama i robiła jak najwięcej jednostek walczących, czyli właśnie wojów i tak dalej, mimo że nie miała już, nie, nie miała już mleka na krowy, a w ogóle nie miała żadnej krowy. Więc po prostu sama siebie zniszczyła, tak jakby. I mi ułatwiała zadanie, ale niestety ja gram na wysokim poziomie, więc takich ułatwień niestety nie będę miał. Chociaż gdybym miał, to bym był mile zaskoczony. No. Ale się rozgadałem. <laughs> No i to by było na tyle, co chciałem powiedzieć. Kupię tutaj wilka kolejnego. Może kupię jeszcze teleportację, co wy na to? Jak myślicie, przyda mi się teleportacja, czy nie? Myślę, że się przyda.
Fajrant, Buda stoi.
Dobra, kolejna świątynia jest. Teleportation. Zasięg dziewięćdziesiąt, kurde. Taka teleportacja to by się przyda, żeby jak najszybciej tutaj ci e, kapłani się znaleźli w ogóle.
Fajrant, Buda stoi.
Za chwilę to zrobię.
Masz, panie, nowego poddanego.
Oj, ciężko będzie z tym nagrywaniem, muszę przyznać. Naprawdę będzie ciężko. Ale mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. No bo po prostu chyba rozumiecie, że ja czasu po prostu nie mam za bardzo.
Masz, panie, nowego poddanego.
Jak gram, to po prostu dla przyjemności, bo nie będę cały czas nagrywał. No zresztą już się powtarzam, bo już w jednym odcinku nawet wam to mówiłem.
Nie mam nawet chwili spokoju.
Więc po prostu nie będę się teraz powtarzał. Powiem, no i tyle. Nie będę wam się użalał. Hmm. Where?
Masz, panie, nowego poddanego.
W T F? Nie widzę nigdzie. No ale nie mnie to oceniać. Hmm. Dobra, teleportation już się robi. Zaraz będzie. To ja zbuduję jeszcze jedną świątynię. O ile będzie miejsce. Holender, Holender. No
Zlecone prace zakończone, panie.
tak. Się kurna wkurzę zara.
O, tutaj.
Masz jakiś problem? Raz, dwa, do roboty.
Masz jakiś problem?
Coś zbudować czy rozwalić?
Dobrze. Tak więc kolejna. Kurde, mleka mam już pełno. Wilczek się robi, to jeszcze jedną teleportację. Ter, ter, kurde, teleportację se kupimy, żeby jak najszybciej nam tutaj przyszli.
Uff, co za ciężka praca.
Zobaczymy. A. Nie, to się... Nie, nie, nie. To się teleportniecie później.
Będziemy polować na dzika czy jelenia?
No, właśnie, tak wygląda teleportacja. Całkiem ładnie, prawda? W ogóle stąd idzie. Idą jacyś ludzie? Nie idą. Dobra. To dobrze nawet.
Zlecone prace zakończone, panie.
Mhm. Dobra, czyli coś się już zakończyło, ale na pewno nie to. Tak więc co można jeszcze kupić?
Fajrant, buda stoi.
Aha, coś idzie. Smutne. Wytyf. Coś mnie atakuje.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
O. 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 Holy shit.
Smutne wieści.
Tak.
Nasza postać zginęła.
No tak, zapomniałem o tym. Niestety. Jestem aż taki głupi, żeby zapomnieć o czymś tak oczywistym. Że po prostu mi będą ich wyrzynać. Tylko nie ma...
Oh my god, po
Masz, panie, nowego
Z której strony mają?
waszemu gnatry gława, wróg a...
poddanego.
Z której strony oni idą?
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Zaraz. Oni mają tu wioskę. A, już chyba wiem. Łapie, łapie. Jeszcze zobaczymy, jak to wygląda u nich. A nie. Aha. Krowy. Magowie. Oj, wszystko co najgorsze mogło mnie spotkać niestety. Dobra. Ja to muszę jakoś wykombinować, tylko jeszcze nie wiem jak. Zupełnie nie wiem jak. Gdybym jeszcze miał jakiegoś sprzymierzeńca, to by jeszcze się dało.
Masz, panie, nowego poddanego. Nasza postać zginęła.
Where? Aha. Dobra, dobra. Łapię. To się wilczek robi. To się jeszcze teleportacja.
Masz, panie, nowego poddanego.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wyszło.
Zlecone prace zakończone.
Na palisady!
Idealnie. To jeszcze. A nie, jeszcze nie mam mleka. Muszę poczekać. Poczekać, poczekać.
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
A zresztą mogę wszystkich wojów już tutaj posadzić, że tak powiem.
Bierzemy kogoś. Będzie jak rozkażesz.
Bo w końcu nie potrzebuję już więcej.
To tylko mała ranka.
Nie, nie zginął raczej. Idzie rycerz zresztą jakiś.
Masz, panie, nowego poddanego.
Oj, oj, oj.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
Mają coraz lepsze zbroje i t p.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
Kurde. Aha. Właśnie chyba, zobacz.
Chwytajcie za broń, kmiotkowie! Wróg!
O kurno. <laughs> Oni sobie chyba przejdą przez tą wioskę. Ja pierniczę. Ohoho. Nie, ja to muszę zobaczyć.
Oj, już robi się gorąco.
Aha. I tak to się skończyło. O Boże. I w krowę.
Poległa nasza krówka.
Łapie. O, ja pierdzielę. Tyle mogę tylko powiedzieć. No zresztą więcej nie za bardzo, za bardzo. No.
Masz, panie, nowego poddanego.
Co to ma być w ogóle? Kapłani mogą się chyba teleportować tu, nie? Wow. Nieźli są. Wow. I są. Dobre, dobre. Zapamiętam to sobie. W ogóle jacyś się tutaj teleportują. Pyk. Teleport.
Zlecone prace zakończone, panie.
Okej. Okay. Dobra, jeszcze trzech razy trzy. A, nie było trzech. Nie udało mi się. O, dobra, będzie trzeci.
Masz, panie, nowego poddanego.
Ślijcie wici! Wróg nadchodzi!
Dobra, wiecie co? To może...
Ola Boga, atakują nasz budynek.
A, z tej strony coś leciało. No, no, no. Co oni mi tu robią? I tak się umawialiśmy. Nie ma takiego bicia. Dobra, wybudujemy tutaj sobie chatę, żeby zrobić kilku...
Jak się mury pną do góry, tararara.
E, jak to się nazywa? Łowców, tak, łowców. Czy tam łuczników.
Fajrant, buda stoi.
Łowców. No. A się zapytacie po co? A żeby tutaj bronić.
Masz, panie, nowego poddanego.
Zresztą zaraz tutaj zrobimy swoje, tylko wybuduję
Masz, panie, nowego poddanego.
op i op. Żeby po prostu nie atakowali mi tutaj. Będziemy mieli ich w szachu. Będę robił desanty z dwóch stron. W ogóle to, kurde, jak ja mam to zrobić szczerze? Bo ciężko będzie. Dobra. Idą wilk za nim. O, już się może teleportnąć. Ci zaraz też. Pyk. No, wszyscy już się steleportowali. Tak więc nie ma co.
Na Belzebuba idą tu!
Zaraz im tu zrobimy drugą Hiroshimę, jak ja to mówię.
Fajrant, Buda stoi.
Ciekawe, dlaczego się nie teleportują.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Fuck, wracać się.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
No tak. Tego nie przewidziałem oczywiście.
Ola Boga, atakują nasz budynek.
To... A to nie jest przypadkiem kolo, którego przejęli?
Masz, panie, nowego poddanego.
Chyba tak. Tak. To było bardzo mądre z mojej strony. O, ja pierniczę.
Masz, panie, nowego poddanego.
Niestety się tego naprawdę nie spodziewałem. Więc wiecie.
Zlecone prace zakończone, panie.
Dobra. No nie, dobra. Dobra, wybaczcie mi, że jednak nie mam, nie umiem za bardzo co tu zrobić. Ale myślę, że jakoś nam się w końcu uda to pokonać tych wiletów. Tak więc do usłyszenia w następnym odcinku. Pyknijmy w Polanie dwa. Cześć.